Proszę Państwa, powróciła komisja skrutacyjna, co oznacza, że mamy już protokół, wiemy, komisja już wie, jak przebiegły wybory. Proszę teraz spojrzeć w lewo, w prawo, czy wszyscy mają sąsiadów, czy nikogo nie brakuje. Jeżeli tak, zapraszam komisję skrutacyjną celem odczytania wyniku wyborów.
Dziękuję. Protokół z ustalenia wyników głosowania w sprawie wyboru na przewodniczącą Rady Gminy Jedlnia-Letnisko kandydującej radnej Bożeny Grad, sporządzony na sesji w dniu 1 grudnia 2014 roku. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący Komisji Skrutacyjnej Mieczysław Halim, członek Komisji Skrutacyjnej Lech Zupka, członek Komisji Skrutacyjnej Karol Rzeszowski, po wyjęciu kart z urny i przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Jedlnia-Letnisko obecnych na sesji w dniu 1 grudnia 2014 roku uprawnionych do głosowania 15 osób. Głosowanie dotyczyło wyboru na przewodniczącą Rady Gminy Jedlnia-Letnisko kandydującej radnej Bożeny Grad. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 15. Liczba kart wyjętych z urny 15. Różnica ilości kart wyjętych z urny i liczby osób, którym wydano karty do głosowania nie występuje. Liczba kart nieważnych 0. Liczba kart ważnych 15. Liczba głosów nieważnych za wyborem radnej 0. Liczba głosów ważnych za wyborem radnej 11. Liczba głosów ważnie oddanych przeciw kandydaturze radnej 2. Liczba głosów ważnie oddanych wstrzymujących się w sprawie wyboru radnej 2. Komisja skrutacyjna stwierdza, że w głosowaniu tajnym na funkcję przewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko dokonano wyboru radnej Bożeny Grad, która uzyskała wymaganą bezwzględną większość głosów 11. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo komisji skrutacyjnej. Protokół komisji będzie załącznikiem do dokumentu, który za chwileczkę Państwu przedstawię i którego przyjęcie będziemy głosować w głosowaniu jawnym. Chodzi o uchwałę numer 1 rzymskie łamane przez 1 2014 Rady Gminy Jedlnia-Letnisko z dnia 1 grudnia 2014 roku w sprawie stwierdzenia wyboru przewodniczącej Rady Gminy Jedlnia-Letnisko.
Na podstawie artykułu 19 ust. 1 ustawy z 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, etc., dzienniki nieistotne, i w związku z paragrafem 16 ust. 2 Statutu Gminy Jedlnia-Letnisko, przyjętego uchwałą w 2002 roku, Rada Gminy Jedlnia-Letnisko uchwala co następuje. W wyniku głosowania tajnego przeprowadzonego na sesji Rady Gminy Jedlnia-Letnisko w dniu 1 grudnia 2014 roku stwierdza się, że na przewodniczącą Rady Gminy Jedlnia-Letnisko została wybrana pani Bożena Grad. Uchwała wchodzi w życie z dniem dzisiejszym, czyli dniem podjęcia, a załączniki do niej to karty do głosowania w kopercie ostemplowanej, zaklejonej, podpisanej oraz protokół komisji skrutacyjnej. Proszę Państwa, tak jakbyś... Bardzo proszę Pani Przewodnicząca, proszę bardzo.
Proszę Państwa, chcę gorąco podziękować za udzielone zaufanie, za ten kredyt dla mnie, szczególnie tym 11 osobom, które mnie poparły, ale również myślę, że ci mniej zdecydowani dzięki współpracy takiej merytorycznej przekonają się, że może ta funkcja zaszczytna będzie przeze mnie w sposób godny i fachowy wykonywana. Dziękuję jeszcze raz za okazane zaufanie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, tak miałem powiedzieć, że już się pomału zbliżamy do końca i chciałem ja w imieniu radnych, jako ten najstarszy, bardzo pogratulować tutaj koleżance tego wyboru. Tak jak mówiłem, my liczymy na pomoc również, bo nikt z nas nie jest alfą i omegą. I na koniec bardzo proszę, żeby głos zabrał wójt gminy.
Przepraszam.
Pani radca prawny jeszcze proszę.
Jeszcze tylko celem dopełnienia formalności proszę o przeprowadzenie głosowania uchwały czytanej, bo tutaj już dzięki.
Bardzo przepraszam, ale to znowu ta trema. Proszę Państwa, czy jeszcze raz czytać uchwałę w sprawie wyboru?
Nie trzeba.
To mój rzeczywiście taki mały błąd, no ale kto nic nie robi, ten nie błądzi. Bardzo proszę radnych o głosowanie nad podjęciem tej uchwały. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Gminy Jedlnia-Letnisko? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Jedlni-Letnisko na sesji w dniu 1 grudnia 2014 roku przyjęła uchwałę w sprawie powołania na stanowisko przewodniczącej Rady Gminy pani Bożeny Grad. Dziękuję bardzo. Proszę pana wójta o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, Pani Przewodnicząca, chciałem bardzo serdecznie pogratulować wyboru na tą zaszczytną funkcję. I tak jak Pani powiedziała, że będzie się Pani starała, żeby ta funkcja była piastowana godnie i w sposób fachowy, ja jestem przekonany, że tak będzie, bo jest Pani osobą o wyjątkowej osobowości oraz bardzo dobrze przygotowaną merytorycznie do sprawowania tej funkcji. To, co Pani powiedziała w swoim bardzo krótkim wystąpieniu na swój temat, na temat swojego życia zawodowego, to jest tylko bardzo malutki wycinek z racji ograniczonego czasu. Nie można przedstawić całej biografii Pani, ale odsyłam wszystkich, którzy chcieliby Panią Bożenę Grad poznać bliżej, do publikacji. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i życzę, żeby ta praca w Radzie, to przewodniczenie Radzie Gminy dawało takie owoce w postaci dobra, które się będzie przekładało na życie mieszkańców naszej gminy.
Jeszcze raz Państwu serdecznie dziękuję. Nic ująć, chyba nic dodać. Będziemy pracować i współpracować. Taką mam nadzieję na tą merytoryczną współpracę. Ja ze swojej strony deklaruję otwartość, prawda, na dyskusję, na tematy merytoryczne dla dobra mieszkańców, bo oni nas obdarzyli tym mandatem i tak naprawdę my się tutaj niewiele liczymy. Liczą się nasze umiejętności, które będziemy w stanie wykorzystać dla dobra po prostu tej realizacji zadań, które ma nałożone ustawowo nasza gmina. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Liczę również, przepraszam, jeśli można, na współpracę z sołtysami, panie wójcie. Pozwolę sobie tak, ponieważ widzę państwa tutaj, są to przedstawiciele gminy w terenie i bez ich takiej mrówczej, dobrej współpracy na pewno nie ma możliwości przełożenia tego, czego oczekują od nas mieszkańcy, co na pewno Państwu w czasie kampanii zgłaszali. Także liczę na Państwa tutaj bardzo na taką pomoc i otwartość. Ja ze swojej strony to deklaruję również. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, tak jak udzielę przypełni zaszczyt rozpoczęcia sesji, tak trzeba ją pomalutku kończyć. Porządek obrad został wyczerpany.
Wszystko to przebiegało bardzo sprawnie. Raz jeszcze życzenie tu, prawda, takie, żeby naprawdę było bardzo sprawnie i przyjemnie na kolejnych sesjach. Dziękuję bardzo. Pierwszą.
Ja tylko też celem formalności prosiłabym, aby pani nowa przewodnicząca też miała swój udział w zamknięciu obrad dzisiejszej sesji, bo to w zasadzie po jej wyborze, no tutaj już prym musimy oddać nowo wybranej. Aczkolwiek pan senior przewodniczący radzi sobie znakomicie, naprawdę chapeau bas.
Proszę Państwa, ponieważ sesja została z urzędu ogłoszona, wyczerpaliśmy porządek obrad, w związku z czym ogłaszam ten porządek obrad za zrealizowany i zamykam sesję.
Tylko musimy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.